On jest dobry. Jesteście ze mną? Szkoła, szkoła, szkoła. pierwszego września rozpoczęty już parę dni temu, więc mam nadzieję, że każdy zdążył kupić zeszyty, długopisy, ołówki i inne linijki. Będą wam, niektórym z was, <laughs> potrzebne, jak będziecie dzieciom pomagać odrabiać lekcje. Niektórzy już mają to za sobą, tak jak, tak jak ja, już tylko dzieciom pomagam. Czy ktoś z was jeszcze chodzi do szkoły? Dzięki. Nie jestem sam na tej sali, jest parę osób gdzieś tam w tłumie, także pierwszego września to jest nowy sezon, możecie powiedzieć śmiało, nie? Nowy sezon, kolejna klasa, zdałeś albo nie zdałeś, tak czy inaczej jest to nowy sezon. Ja pierwszego września e, rozpocząłem e, pierwszą swoją działalność e, gospodarczą, także też świętowałem pierwszego września, chodziłem cały uśmiechnięty, bo to było sześć lat, jak jestem już sam sobie po prostu tutaj, wiecie, szefem i to było naprawdę, naprawdę przyjemne. Jola mówi ciągle, czego się tak cieszysz, czego się tak cieszysz, chodzisz po tym domu i się cieszysz. Ja mówię, no jak, no szósta rocznica tego, że w ogóle nie muszę dla nikogo pracować, tylko pracuję dla siebie. Zaklaszcie dla mnie, to naprawdę był dobry, dobry dzień. Powiem wam, co jest moim marzeniem. Moim marzeniem jest widzieć na własne oczy Psalm sto pięćdziesiąty. Jeśli znacie Psalm sto pięćdziesiąty, on nie jest za długi, można się go szybko nawet nauczyć na pamięć. Są tacy zdolni wśród nas, którzy by dali radę, ja nawet nie próbowałem. Ale przeczytam wam Psalm sto pięćdziesiąty na, na początek. Chwalcie Boga w Jego domu. Chwalcie Go na wyniosłym Jego nieboskłonie. Chwalcie Go za potężne Jego czyny. Chwalcie Go za wielką Jego potęgę. Chwalcie Go na dźwiękiem rogu, chwalcie Go na harfie i cytrze. Chwalcie Go bębnem i tańcem, chwalcie Go na strunach i flecie. Chwalcie Go na cymbała, cymbałach dźwięcznych, chwalcie Go na cymbałach brzęczących. Wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Wszystko, co żyje, niech chwali Boga. Wiecie, ten psalm chcę widzieć na żywo. Ten psalm chcę widzieć na żywo, kiedy różne instrumenty, kiedy wszyscy ludzie uwielbiają jednego Boga. Żyjemy w takich czasach, a nie innych. Chcę wam powiedzieć dzisiaj, dla niektórych to będzie nowość, dla niektórych coś, coś, co już wiedzą, ale Jezus powraca. Jezus powraca nie po to, żeby wrócić z powodu naszych grzechów, ale z powodu wielkiej chwały, jaką przygotowuje mu kto? Jego Kościół. Więc na pewno zobaczymy te rzeczy już nie, niedługo. Dzisiaj zostańcie ze mną, bo przeczytam wam trzy bardzo dziwne historie. Więc tytuł mojego dzisiejszego kazania jest Trzy dziwne historie. Zastanawiacie się pewnie, o czym będą. Otóż będą one o tej części nabożeństwa, która wzbudza różne emocje. Mamy różne części nabożeństwa, prawda? Mamy tam początek, mamy tutaj uwielbienie, potem jest hosting, hojność, kazanie, czasem krótsze, czasem dłuższe, piosenka i koniec. Dzisiaj będę mówił o tym czasie, który jest dla niektórych z was kontrowersyjny, jest dla niektórych z nas niezrozumiały, jest czymś, na który, czasem na który bardzo często się spóźniamy.
Będę mówił dzisiaj o czasie uwielbienia. Uwielbienie i muzyka chrześcijańska w ogóle... O, dziękuję, Grzesiu, że ten huragan mi tutaj zmniejszasz, bo <laughs> naprawdę poczułem flow. <clears throat> Jest, ten czas jest często bardzo, bardzo niezrozumiały. Bardzo często jest też wyśmiewany przez jakąś różnorodność muzyki, jaka jest grana w kościołach. Więc nie będziemy się w to zagłębiać, ponieważ to jest nie do, nie do osądzenia i nie ma sensu w to, w to wchodzić, w to wchodzić, ale bez względu na to, jak ten czas postrzegasz, jak postrzegasz uwielbienie. Czy jest to dla ciebie czas naprawdę, na który czekasz i na który śpieszysz się i naprawdę przyciskasz gaz w samochodzie, żeby zdążyć na tą jedenastą, żeby być na pierwszej, pierwszej piosence, czy po prostu raczej tak jedziesz długo tymi schodami tam w Malcie, idziesz tak powoli, czekasz, aż będzie jedenasta piętnaście, wtedy wchodzisz, jak wszystko się skończyło, jesteś zadowolony. Być może jesteś takim człowiekiem, nie osądzam cię teraz, ale chcę wam powiedzieć, że jakość tego czasu, jakość uwielbienia zależy od nas wszystkich. Sorry Grzesiu, sorry zespole uwielbienia, on nie zależy tylko od was, choć dajecie tutaj naprawdę i robicie świetną robotę, dajecie z siebie wszystko, zaklaszcie dla zespołu. Ale ten czas uwielbienia, ta atmosfera, którą tutaj tworzymy, ona zależy od nas wszystkich. Ona zależy naprawdę od ciebie. Zależy naprawdę od ciebie, czy przyjdziesz punktualnie, czy otworzysz swoje usta, czy podniesiesz swoje ręce, czy zaklaszniesz, czy zaczniesz piszczeć tak jak Zuza albo ja czasem, bo naprawdę jesteśmy podekscytowani, że w uwielbieniu jest niesamowita atmosfera i jest coś do wzięcia. Jest coś do dania Bogu, ale jest też coś, to, coś do wzięcia. Więc pierwsza dziwna historia. Dzieje, dzieje się ona dosyć, dosyć dawno, a, gdzie jeden, jeden z królów izraelskich ma problem. Król ma problem. Najeżdża go ogromne wojsko, nie wie, co z tym zrobić. Przegrana jest na sto procent i kombinuje. Może zapłacić, może wysłać jakichś e, posłów, żeby może zgodził się i z białą flagą jakoś tam to przejdzie. Ale ten król z naprzeciwka, cała armia nie chce się zgodzić. Więc szuka, szuka rozwiązania. I słuchajcie, jakie rozwiązuje, rozwiązanie znajduje ten król. Potem naradził się z ludem i wyznaczył śpiewaków, którzy mieli wielbić Boga w odświętnych szatach. Podążając na czele zbrojnych, na czele wojska ze śpiewem niezbyt skomplikowanym, wysławiajcie Pana. Wysławiajcie, tam w oryginale w hebrajskim jest Jahwe. Wysławiajcie Jahwe, ponieważ na wieki trwa Jego łaska. Takie oto rozwiązanie znajduje król.
Ci, którzy nie znają tej historii, nie znają jej końca, to pewnie się śmieją, <laughs> co gość odstawił w ogóle, przecież mógł trochę więcej tej kasy dorzucić, może tamten król by się na coś zgodził, ale nie. On za, za radą e, proroków, za radą swojego serca też, bo był to król, który kochał Boga i znał Boga, że jest wielki, postanawia wyznaczyć śpiewaków i instrumentalistów na czele armii, żeby oni szli przed nimi, a ci za nimi, z tymi włóczniami, mieczami i innymi... Mm, inną bronią, i żeby ci śpiewali przed, przed nim: wysławiajcie Pana, ponieważ na wieki trwa Jego łaska. Bardzo proste, na wieki trwa Jego, Jego łaska. I patrzcie, co się dzieje, kiedy wznieśli radosny okrzyk, pieśń uwielbienia. Pan wprowadził w zasadzkę ciągnących na Judę Amonitów i Moabitów i mieszkańców Pogórza Seir, także zostali pobici. Amonici bowiem i Moabici uderzyli na mieszkańców Pogórza Seir, rażąc ich niczym obłożonych klątwą. Gdy zaś rozprawili się z nimi, sobie nawzajem dopomogli do zguby. Uwielbienie tych ludzi sprawiło, że ich przeciwnicy zaczęli sami siebie zabijać. Nikt nie klaszcze, nikt nie mówi wow. Jest to dziwne, że mówimy o jakimś ludobójstwie i się z tego cieszymy, ale stało się to dlatego, że ci ludzie uwielbiali Boga, dlatego, że jest dobry i że na wieki trwa Jego łaska. Wow, jest to na pewno, na pewno dziwne, ale chcę ci powiedzieć dzisiaj, że uwielbienie może sprawić, że twoje problemy będą miały problemy. Więc jeśli masz problemy, ustawiasz się do nich tyłem, nie patrzysz na problemy, ale zaczynasz patrzeć na Boga. I robisz coś takiego, przedstawiasz swoim problemom swojego Boga i sprawiasz im problem. Dlatego, że jeśli twoje problemy mają prawo sprawiać ci problemy, to spraw swoim problemom problem. Nic prostszego. Ustawiasz się tyłem do tego, co się dzieje dzisiaj w twoim życiu. I nawet jeśli to jest naprawdę trudna sytuacja, nawet jeśli jest to coś, co wydaje ci się, że jest nie do rozwiązania, ustawiasz się tyłem do tego, ale ustawiasz się przodem do Boga, zaczynasz Go uwielbiać, mówisz: Boże, jesteś dobry i na wieki trwa Twoja łaska, na zawsze trwa Twoja łaska i zobaczysz, że Twoje problemy będą miały problemy. Gdy czujesz się głupi, ja czasem czuję się naprawdę głupi. Mówię: Boże, jestem głupi, nie wiem, co zrobić w danej sytuacji. Uwielbiaj Boga, który jest mądry. Masz problemy finansowe? Uwielbiaj Boga, który jest, jest zaopatrzeniem. Chorujesz? Bóg uzdrawia. Uwielbiaj Boga, który uzdrawia. Masz smutek w swoim życiu, coś się stało, straciłeś kogoś, straciłeś coś. Zaufaj Bogu i uwielbiaj Boga, który pociesza. Zgubiłeś swoją drogę, On jest twoim pasterzem. Kościele, uwielbienie ma naprawdę niesamowitą moc i twoje problemy mogą zacząć mieć problemy, dlatego że ty wywyższasz Boga. Boga, który jest ponad wszystko. Jesteście?
Gdziekolwiek to robisz, tam Bóg może się objawić. Czy robisz to pod prysznicem, czy robisz to w kościele, czy robisz to w aucie, tak jak Wiciu dzisiaj jechał i słuchał tej piosenki, którą dzisiaj zespół grał. On słucha jej w samochodzie, on tutaj wchodzi, oni to grają, w ogóle w zasadzie zgubił orientację, czy jeszcze jedzie, czy już jest w kościele, bo uwielbienie było tam, uwielbienie było z nim w windzie i na schodach, kiedy śpieszył się, żeby zdążyć na tą pierwszą piosenkę. Wchodzi tutaj i nadal jest uwielbienie. Wow, takie życie to mi się podoba. Cały czas bycie w tej atmosferze, gdzie Bóg jest z tobą. Cały czas jesteś w atmosferze, gdzie Bóg jest z tobą. Powiesz, to tylko muzyka. A muzyka z definicji, posłuchajcie, muzyka jest to sztuka organizacji struktur dźwiękowych w czasie. Ten czas jest naj, najbardziej istotny. Jedna z dziedzin sztuk pięknych, która wpływa na psychikę człowieka, taka jest definicja muzyki, poprzez dźwięki. Zostańcie ze mną. Struktury dźwiękowe składają się z zestawów fal akustycznych o celowo dobranych częstotliwościach i amplitudach oraz ciszy pomiędzy nimi. Ktoś powiedział, że cisza jest najważniejsza w muzyce. Celem muzyki jest samo ekspresja oraz przekaz subiektywnych uczuć kompozytora lub wykonawcy, który, który ma wpływ na odczucia, reakcje i świadomość słuchacza przetwarzającego te doznania w sposób zupełnie indywidualny. Od mowy ludzkiej różni się znacznie większą abstrakcyjnością przekazywanych treści oraz wykorzystaniem oprócz głosu ludzkiego również instrumentów muzycznych, jak i wszelkich dźwięków elektronicznych, naturalnych oraz nieartykułowanych. Jeśli modlitwa ma jakąś moc, to powiem ci uwielbienie. Modlitwa, którą śpiewasz w dosyć abstrakcyjny sposób, dodając tego dźwięki naturalne, nienaturalne, nienaturalne, elektroniczne i jakiekolwiek, zwiększasz moc tego, co robisz. Jeśli uwielbiasz Boga, naprawdę przenosisz się w, jed- w inny wymiar. I w ustach człowieka, który nie zna Boga, muzyka jest fajna, sprawia jakąś, jakąś przyjemność, coś, coś przekazuje, ale muzyka w ustach człowieka, który wierzy w potężnego Boga, uwielbienie w jego ustach jest potężnym narzędziem do zmiany. Jest potężnym narzędziem do zmiany rzeczywistości, w której jest. Jest, do, jest potężnym narzędziem do obrony, jeśli coś się atakuje, i do ataku, kiedy musisz po prostu zrobić coś w swoim życiu. Mówiliśmy przez cztery tygodnie o wygrywaniu. Mówiliśmy o walce w, w umyśle. Ja naprawdę jestem pod wrażeniem tego, co udało nam się tutaj powiedzieć, tego, co udało nam się przekazać. Mam nadzieję, że zastosujecie to w swoim życiu i będzie wam się lepiej żyło. Czasami jest tak, że musisz wygrać ta, dlatego, że będziesz uwielbiał Boga. Czasami jest to jedyne rozwiązanie. Czasami skończyły się koncepcje, czasami skończyły się porady i po prostu stajesz przed Bogiem i zaczynasz Go uwielbiać muzyką, która jest organizacją struktur dźwiękowych, ale która działa w tak cudowny sposób, że twoja atmosfera dookoła ciebie, dookoła ciebie i sytuacja twoja zmienia się. Jesteście gotowi na drugą historię? Jest jeszcze dziwniejsza.
Mamy sytuację tym razem z kolejnym królem, z królem Saulem, który był dosyć wysokim królem i tu chyba jego zalety się kończą, w sensie, że miał wysoki wzrost. Coś osiągnął, aczkolwiek bardzo szybko zboczył na jakieś krzywe, krzywe ścieżki. I kiedy ma problemy, może trochę mniejsze niż ten poprzedni, poprzedni król, postanawia sobie ulżyć muzyką. Więc zaprasza instrumentalistów, zaprasza różnych muzyków, żeby kiedy on ma napad jakiejś agresji, napad jakiejś złości, napad strachu, żeby ktoś mu grał na jakiejś tam lirze czy innych ówczesnych instrumentach i żeby on się uspokajał. Tak się działo w jego życiu, wszystko było dobrze, czuł się okej, ale pewnego dnia nie miał takiego muzyka i zawezwał nowego. I tym muzykiem nowym okazał się nie Eric Clapton, ale król Dawid. Późniejszy król Dawid. Na razie był zwykłym pasterzem, który grywał dla owiec i dla innych niedźwiedzi, a potem je zabijał. Trafia na Dawida, człowieka, który grał muzykę, który świetnie organizował te struktury dźwiękowe i fale w przestrzeni. Były one bardzo abstrakcyjne i na pewno chcielibyśmy tutaj na żywo usłyszeć, ale Dawid miał coś więcej. Dawid był człowiekiem, który znał Boga. Dawid był człowiekiem, który ufał Bogu. Dawid był człowiekiem, który polegał na Bogu w bardzo konkretnych zadaniach, jak miał zabić lwa, jak miał zabić niedźwiedzia, jak miał odnaleźć owce, jak miał zrobić coś, cokolwiek innego, jak miał zabić Goliata. Polegał na Bogu. Nie polegał na tym, co potrafi. Owszem, był wyszkolony, to nie był jakiś byle kto, ale jego zaufanie było w samym Bogu. I ten chłopak, młody, rudy chłopak, pewnie miał też piegi, przychodzi i dzieje się taka sytuacja. A kiedy za sprawą pierwszego Samuela szesnaście dwadzieścia trzy, kiedy za sprawą Boga nadchodził, nachodził Saula duch, jakieś demoniczne ataki, nic specjalnego, nie bójcie się, to się zdarza nawet dzisiaj niektórym. Dawid brał lirę i zaczynał grać. Wtedy Saul doznawał ulgi i zaczynał czuć się lepiej i odstępował od niego zły duch. To, co grał Dawid, nie miało tylko wymiaru emocjonalnego. Nie miało tylko wymiaru takiego, że na chwilę Saul poczuł się lepiej, ale miało taki wymiar duchowy, że ten duch od niego odstępował. To jest coś niesamowitego, nie zajmujemy się zbyt często jakąś demonologią czy, czy czymś w tym, w tym stylu. Natomiast chcę wam powiedzieć, że demony istnieją. Tak jak Bóg istnieje, tak istnieje diabeł. Jak aniołowie istnieją, tak istnieją różne, różne demony. Możemy o tym się oczywiście rozwodzić, nie chcę w to wchodzić dzisiaj, dowiecie się tego więcej o tym na live grupach już od trzynastego a trzynastego września, ale bardzo często problemy ludzi są związane z sytuac- ich sytuacją duchową, z ich przeszłością, z ich e, <clears throat> jakimś otwarciem na sfery, na które nie powinni się e, otwierać, z czarami i innymi rzeczami, wizytami u wróżek. To są naprawdę rzeczy, które potrafią w twoim życiu e, zrobić naprawdę dużą dziurę. I może nawet o tym nie wiesz, ale zmagasz się z czymś, co nie daje ci spokoju od lat, nie radzisz sobie z tym. Modlitwa czasem, czasem nawet nie pomaga, ale prawdopodobnie coś w twoim życiu jest otwarte w sferze duchowej i potrzebujesz nie tylko, ale też uwielbienia, żeby się z tym rozprawić. I kiedy Dawid przychodził do, do Saula, kiedy grał mu, ten duch odstępował, to nie tylko była kwestia emocji, to była kwestia duchowa. To była bardzo kwestia głęboka, która na stałe zmieniała, zmieniała sytuację Saula, dlatego że Saul robił ciągle złe rzeczy, to ciągle jakieś złe rzeczy do niego przychodziły, że Saul sam się pchał w problemy, dlatego ciągle miał problemy i choć Dawid grałby mu dwadzieścia cztery godziny na dobę, i tak Saul byłby w złej sytuacji, bo podejmował złe problemy, złe, złe decyzje i miał problemy. Ale jeśli sama muzyka ma jakąś moc, tak jak czytaliśmy w definicji, to o ile bardziej jest skuteczna, jak widzicie w tej dziwnej historii, jeśli zamienia się w szczere uwielbienie Boga, jeśli jest grana przez ludzi, którzy rozumieją, że Bóg jest wielki, którzy rozumieją, że Bóg jest łaskawy i nie grają ze względu na, na to, żeby ktoś ich zauważył w, w tych reflektorach wszystkich, ale grają ze względu na Boga, żeby pokazać Mu, Ty jesteś większy ode mnie. Więc uwielbienie, kochani, sprawia, i zapamiętajcie to, że zmienia się atmosfera dookoła ciebie. Jeśli byś miał tyle, tyle pieniędzy, żeby zaprosić Grzesia i zespół do swojego domu na tydzień, żeby ci ciągle tam grali uwielbienie, to zobaczyłbyś, że atmosfera twojego domu na pewno by się zmieniła. Albo byś się z niego wyprowadził, bo miałbyś dość, albo naprawdę Boża obecność w taki sposób by zamieszkała, że już nie trzeba byłoby tam nic grać, tylko wszyscy by leżeli i uwielbiali Boga nawet od instrumentów, ale uwielbienie naprawdę zmienia atmosferę. Doświadczyłem tego wiele razy w swojej, w swojej przeszłości. Niektórzy z was wiedzą, niektórzy nie, że przez około piętnaście trzynaście lat byłem liderem uwielbienia. I przez prawie każdą niedzielę w, w, w tygodniu prowadziłem, prowadziłem uwielbienie. Grałem, śpiewałem, robiłem różne, różne związane z tym rzeczy i widziałem wiele, wiele sytuacji, gdzie poprzez uwielbienie, gdzie w trakcie uwielbienia, kiedy graliśmy muzykę, kiedy śpiewaliśmy, życie ludzi się zmieniało. Zostali uzdrawiani, zostali, byli chrzczeni Duchem Świętym. Otrzymywali nagle jakieś słowo od Boga, które zmieniało całkowicie ich, ich, ich perspektywę. Więc zdajmy sobie sprawę, Kościele, kiedy robimy uwielbienie, naprawdę to ma wpływ. Muzyka i cała, cała kwestia, że przychodzimy z tym do Boga, przyciąga rzeczywistość ponadnaturalną.
Uwaga, powiem coś kontrowersyjnego. Dla niektórych będzie to nie do zniesienia, ale muzyka naprawdę nie jest tylko oprawą nabożeństwa artystyczną. Muzyka w tym miejscu, muzyka w tym w kościele nie jest oprawą artystyczną tego czasu. Sorry, jeśli kogoś zawiodłem, ale to nie jest tylko oprawa, to jest zdecydowanie coś, coś więcej. Muzyka w kościele, uwielbienie naprawdę ma potencjał przynosić duchowy przełom. Ma potencjał przynosić naprawdę duchowe zmiany w twoim życiu. I tak jak powiedziałem wcześniej, zależy to od ciebie. Jeśli tylko otworzysz swoje serce, jeśli tylko podniesiesz swoje ręce, jeśli tylko otworzysz swoje usta, wtedy masz naprawdę szansę doświadczyć tego. Bo muzyka człowieka wdzięcznego, który jest zakochany w Jezusie, buduje, buduje tą atmosferę, buduje innych i oddaje chwałę Bogu. Ale też na pewno opowiada o życiu i przynosi ogromną nadzieję, nie tylko dla ciebie, ale też dla osoby, która, która stoi, stoi z boku. Więc muzyka bez kontekstu uwielbienia jest dobra. Wielu z nas jest tutaj muzykami, którzy grają, grają jakieś, w jakichś zespołach. Tomek Pawlukiewicz na przykład, świetny zespół tworzy. Tomek, pomachaj wszystkim, chociaż jesteś z tyłu, no tak. Także za, zapraszam was na ich koncert już niedługo. Razem z Matim, ze swoim synem grają świetną, świetną, świetną muzykę, świetną, <clears throat> są świetną kapelą. Ale muzyka bez kontekstu uwielbienia, tak jak mówiłem, jest dobra, wpływa na ludzkie emocje, przynosi jakieś chwilowe zmiany, ale one są chwilowe. Natomiast muzyka grana jako uwielbienie, muzyka grana w kościele, ona może przynieść taką zmianę, która jest trwała i która nie dotyczy tylko teraźniejszości, ale dotyczy twojej wieczności. Jeśli czujesz się czasami, czasami źle, przychodzisz do kościoła i nagle jesteś na uwielbieniu, bo się nie spóźniłeś, ale byłeś za pięć jedenasta, żeby być na pierwszej piosence, która jest zawsze najbardziej dynamiczna z tych wszystkich, i doświadczasz przemiany. I to nie jest chwilowe, bo kiedy wychodzisz z tego miejsca, jesteś już w domu, nadal to czujesz. Nadal czujesz, że coś się zmieniło, coś na trwałe dotknęło twojej wieczności. Nie tylko twoich emocji. Jeśli muzykę zamienimy na uwielbienie Boga, ona naprawdę wpływa na wieczność. Ja nie nawróciłem się w kościele, nie oddałem swojego życia Jezusowi na takim zgromadzeniu jak tutaj. Chciałbym, może wtedy byłbym bardziej święty, nie wiem. Ja nawróciłem się w knajpie. W knajpie, która była w piwnicy, to się nazywało Piwnica dwadzieścia jeden, tego już nie ma na Starym Rynku, ktoś może pamięta, ale to musisz mieć ze sześćdziesiąt lat. Jola, <laughs> Dawid pamięta, chociaż ma dwadzieścia jeden. Jako dziecko tam musiałeś chodzić, to rodzice no, puszczali cię. Nawróciłem się na koncercie, gdzie ludzie, którzy bardzo kochali Boga, ludzie, którzy byli poświęceni Bogu, stworzyli taką organizację struktur dźwiękowych i fal akustycznych, która dotknęła mojego serca. I wystarczyło, że ten człowiek, który miał e, dredy i jakieś ciemne okulary, wyszedł i powiedział, kto chce oddać dzisiaj swoje życie Jezusowi. Ja byłem, okej, jestem pierwszy. Nie wstałem oczywiście, bo trochę się wstydziłem, bo tak wiecie, taka knajpa, tutaj ludzie chleją, tutaj ktoś śpiewa i w ogóle nie wiadomo o co chodzi, ale wiedziałem w swoim sercu, że ta muzyka, którą oni wcześniej grali i te słowa, które przy okazji niej wypowiadali, dotknęła mojej wieczności. Wiecie, to był dzień, to był wieczór, naprawdę, kiedy zmieniło się moje życie. Mogę powiedzieć dzięki Bogu, mogę powiedzieć dzięki Duchowi Świętemu i ludziom, którzy to zrobili, ale powiem też dzięki muzyce, którą zagrali ludzie, którzy kochali Boga. I ostatnia, trzecia, najdziwniejsza historia. Zobaczcie, kto jeszcze śpiewał. Bo może jesteś człowiekiem, który nie śpiewa, bo jak się usłyszysz, to już chcesz skończyć. Może jesteś już tak, nie wiem, jakiś rozwinięty i tak elokwentny, już zarobiłeś tyle pieniędzy, że nie wypada ci śpiewać wręcz. Jeszcze przed Bogiem w kościele. Nie. Może to nie to. Paweł, który był największym apostołem. Paweł, apostoł Paweł, który wcześniej był jednym z największych uczonych tego czasu, jednym z najlepszych uczniów Gamaliela, który był jeszcze nad nim ileś stołków wyżej. On śpiewał Bogu. Dawid, który mógł naprawdę, wiecie, swoją inteligencją, wiedzą, elokwencją i czymkolwiek jeszcze zadziwić innych. On w momencie, kiedy jest w trudnej sytuacji, powołuje się na Boga i zaczyna śpiewać. Dzieje apostolskie szesnaście dwadzieścia pięć, oko, około północy i dwadzieścia sześć. Paweł i Sylas, Sylas to był jego współpracownik, też dosyć ciekawa persona, modlili się i śpiewali Bogu hymny. Śpiewali Bogu piosenki. Przysłuchiwali się im więźniowie i nagle, uwaga, nagle zatrzęsła się ziemia na tyle mocno, że przesunęły się fundamenty więzienia. Wszystkie drzwi stanęły natychmiast otworem i więzy wszystkich rozluźniły się. Paweł, który mógł im opowiadać jakieś elokwentne kazania, mógł im opowiadać o, mm, o tym, w jaki sposób przeczytał całą Torę od deski do deski, albo nawet znał ją na pamięć, w jaki sposób był uczniem Gamaliela i jak ten go szanował, on zaczyna śpiewać. Oczywiście bibliści dochodzą, jaką piosenkę śpiewał i który to był hymn. Ja obstaję przy tym, że śpiewał Twe słowo na ustach mych dziś, hej! Przynosi zmianę, Panie, w pełni Twej mocy. Co jest z wami? Chcę iść Ogłaszać Twoją chwałę, ogłaszam to. Więc kiedy Paweł to śpiewał, więc kiedy Paweł to śpiewał, rozluźniły się więzy więźniów. Otworzyły się drzwi więzienia i twoje uwielbienie, jeśli robisz coś takiego, co robił Paweł, jeśli nie wstydzisz się tego, że Bóg jest twoim, twoim Bogiem, powoduje, że nie tylko ty jesteś wolny, ale ludzie dookoła ciebie też stają się wolni. Kiedy ty zapominasz o swoim wstydzie, kiedy zapominasz o swojej pozycji, kiedy zapominasz o tym <laughs> nawet trochę, kim jesteś, co osiągnąłeś, ile zarobiłeś i zaczynasz uwielbiać Boga. Zaczynasz być wolny i ludzie dookoła ciebie też są wolni. To jest powód, żeby naprawdę, naprawdę klaskać. Może cię zaskoczę, ale uwielbienie twoje nie zmienia Boga. Bóg zawsze jest taki sam. Można o nim przeczytać, że jest dobry, że jest łaskawy, że jest cudowny. Zapraszam już, już zespół na scenę. Ale uwielbienie zmienia obraz Boga w tobie. Wydaje ci się czasami, że może już znasz Boga, że wszystko, wszystko, wszystkiego już doświadczyłeś, ale kiedy zaczynasz śpiewać nawet prostą piosenkę, że On jest dobry i na wieki trwa Jego łaska, coś się w tobie zmienia. Zaczynasz widzieć jeszcze wyraźniejszy obraz Boga. Nie zmienia to Jego, On jest cały czas e, taki, taki sam, ale zmienia obraz, obraz w tobie. I nie uwielbiamy Boga dlatego, że, że coś od Niego chcemy, ale dlatego, że mamy tak wiele, za co możemy być Mu wdzięczni. Więc jeśli z tych trzech dziwnych historii zapamiętasz, że kiedy uwielbiasz, kiedy śpiewasz, kiedy podnosisz swoje ręce, twoje problemy zaczynają mieć problemy. Jeśli zapamiętasz drugą rzecz, że kiedy uwielbiasz, kiedy podnosisz ręce, kiedy mówisz do Niego, kiedy otwierasz swoje serce, zmieniasz atmosferę dookoła. I trzecia rzecz, kiedy uwielbiasz, kiedy podnosisz ręce, kiedy otwierasz swoje serce, uwalniasz siebie samego i innych dookoła siebie. Oczywiście samo uwielbienie nie załatwi wszystkiego w twoim życiu. Może cię zaskoczę. Ale jest to jeden z tak ważnych elementów twojego chrześcijańskiego życia, który może naprawdę dużo, dużo przełamać i wprowadzić cię w miejsca, gdzie naprawdę coś w twoim życiu pęknie.